Hejka, dzień dobry. Ech, ja to wróciłam do domu dzisiaj z innej perspektywy. Wróciłam do domu, zjadłam śniadanie już, e, wypiłam sobie troszkę wody, którą jeszcze doniosłam z pracy, bo ja ogólnie muszę dopijać wody, bo nie umiem czasami wypić całej, a chyba że to jest lato, to w lato zawsze biorę dwie lub trzy butelki, e, do jakiejkolwiek pracy. A do tej wzi- też zawsze bra-, właśnie jak było lato, cieplutko, po te trzydzieści stopni, to brałam właśnie z dwie, trzy butelki wody. A teraz w zimę jest ciężej, no, bo nie chce się aż takiego pragnienia nie ma, bo też więcej się pije herbatek i w ogóle jakieś kawki, cieplutkie rzeczy. No a tej wodzie to tak się nie ten, nie pamięta czasami. <laughs> No. Oglądam T V na chwilę. Idę zaraz, e, do siebie. E, i co? Otworzymy kalendarz. Kalendarze. Może sobie jeszcze chwilę pogadamy. Dzisiaj chcę z wami jeszcze też sobie pogadać, tak wiecie, mm, o tym, kogo oglądam na, we vlogmasach, bo to też myślę, że będzie ciekawe, bo to jest jedyny miesiąc, gdzie wiem, że mam filmy do oglądania, jak ja się nudzę. Bo ja mam tak, że ja się nudzę. <laughs> E, bardzo często. I właśnie ja zawsze szukam czegoś na YouTubie, bo wiem, że zawsze na YouTubie jakaś dziewczyna coś w grudniu wrzuci, czy jakaś nowa osoba, czy ktoś taki, wiecie, starszy. No ale wiem, że zawsze jest vlog albo film po prostu. Także grudzień jest pełny filmów. Także nie musicie, e, w grudniu <laughs> się martwić o to, że nie zobaczycie jakiegoś filmu u kogoś. Ojejku. Co tam bułę <laughs> Kajzerę, bo jeszcze była ze wczoraj, z takim mięskiem z obiadu i dodałam sobie na to sosu takiego słodko-kwaśnego. Masakra. Dobre, ale ja nie mogę tak jeść. <laughs> No ale po prostu pomyślałam, że zjem, bo potem jestem, e, głodna, e, jak tak jestem, na przykład przebudzę się koło dwunastej i idę na przykład się wysiusiać i w międzyczasie mi bulka w brzuchu, ale mówię, no nie, ja idę jeszcze spać, co nie? No i to tak wygląda. Więc ja zawsze sobie tam coś zjem, zawsze idziemy, jemy kolację, nie? Także ja jem śniadanie, śniadanie, kolację, taką przed spankiem. Ja mam tak małe oczy, ale muszę iść jeszcze zmyć tapetę i mogę iść. Ja już jestem pół godziny w domu, także To już czas najwyższy iść do siebie. No. Także widzimy się Tak jak wczoraj, kochani, e, otwieramy kalendarz i idę spać. Znaczy jeszcze idę zmyć tapetę. I ja jeszcze jestem w ogóle w ciuchach roboczych tutaj pod spodem, dlatego najpierw przyszłam otworzyć kalendarz, bo to jest ważniejsze niż e, moje mycie twarzy. Także otwieramy. Dziś Balea na początku. I ja już trójkę tak przypadkiem tutaj zauważyłam. I to chyba jest w tą stronę. Tak, to będzie w tą stronę. Mam nadzieję. I mamy szamponik. Fajnie. I to jest szampon z czym? Aha, zestresowane zimą włosy. Szpliszan kwali... Czekajcie, zobaczę, bo chyba tu z tyłu mam kartkę. Niestety nie ma napisane, co to jest ten... Wiem tylko, że do włosów. Nie, może, że jakieś splątane i zmęczone zimą włosy. Coś takiego może, może coś takiego być. Mm. A, teraz, nie wiem, teraz nie umiem sobie tak, e, tak o, przypomnieć, co to znaczy. Dobra. No i trójka w Only Bio. I tutaj jest e, ta trójeczka. I tutaj widać, że jest chyba produkt. O, ojoj. Ale to jest piękne. Ja to widziałam właśnie chyba na kanale u Pauli. Glam Pauli. I to jest olejek wygładzający z efektem rozświetlenia. I znowu biała czekolada. Ojejku. No ja go nie otwieram z tego względu, że ja zużywam teraz dwa olejki. Jeszcze mam kilka w zanadrzu, także no tego nie otwieram. Myślę, że przyjdzie na to czas. <clears throat> Także ten olejek na razie idzie w odstawkę. Nawet go nie otwieram, żeby powąchać. No bo też ze względu na datę. No nie, data jest do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Ale no mimo wszystko nie chcę tego otwierać, bo to jest tutaj chyba do sześciu miesięcy od otwarcia pewnie. Się tak błyszczy, że nie widać. sześć miesięcy, no także nie chcę. No jest, tutaj mieni się. Pięknie to wygląda. Także o Jezu, chyba że w Sylwestra po, pokuszę się zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
No. A ja wiem ogólnie, że te serie wszystkie, hmm, chyba wszystko, z tego kalendarza jest normalnie stacjonarnie do kupienia, także jeżeli Was coś ciekawi, to warto podejść do Rossmanna i sobie zobaczyć. <clears throat>
Kochani, e, ja się już okąpałam, ogarnęłam. <laughs> Teraz będę, muszę to poczekać, aż troszkę mi wyschnie. Dam sobie sprayu. Są trochę pokołtunione, ale to ze względu, bo myłam te włosy. <laughs> Ale nie są tak mocno. Także ja używam mgiełki z Gliskura, czy Glis. Obojętnie. I daję też olejek później przed suszeniem. I później jeszcze daję troszeczkę olejku po, mm, po prostowaniu. O. I tak. Mm, a to Wam pokażę w międzyczasie, bo muszę jeszcze troszkę się ogarnąć, zrobię sobie pielęgnację i wrócę do Was możliwe, że z makijażem. Zrobimy sobie make-up dzisiaj znowu, ale zrobimy sobie tak w przyspieszeniu, tak na szybko. Mm, I co? I to tyle będzie chyba z tego vloga. Też taki mało świąteczny. I jeszcze, ale tak już Wam mówiłam, że ten, te tygodnie są zawsze ciężkie. No, może być ciekawiej na przykład w na ranki albo właśnie w weekendy, także, ale ważne, że jest jakiś tam e, luźny, chociaż luźna gadka, gadka szmatka. Pogadamy sobie, jak będę prostowała może włosy, kogo sobie tam właśnie oglądam, bo mówiłam, że będziemy o tym gadać, bo ja sobie ogólnie i żeby nie zwariować z tymi filmami, no to ja sobie w międzyczasie już montuję, jak już nagram scenę, tak, sceny, na przykład rano, jak nagrywam, że się z wami witam i tak dalej, to już sobie to zmontuję i już to mam. I potem już przed pracą sobie to robię, w międzyczasie mi się to y, renderuje, a potem już tylko wrzucam na kanał i to tak wygląda u mnie. No, ustawiam sobie na ósmą trzydzieści i o ósmej trzydzieści macie film. Tak samo jest zawsze. Hmm, chyba że właśnie robię jeden stacjonarny, że wiecie, taki jakieś denko, no to tam w miarę możliwości go przeglądam. Co trzeba, to zostawiam, a to co nie, to wyrzucam i tak zostaje film. I tak go przerabiam. No, ja nie mam jakiejś tam um, nie wiadomo jakiej um, ten do, do tego, do przerabiania jakiejś strony. E, ja mam zwykły telefon i ja z telefonu wszystko robię. Obecnie, może kiedyś się to zmieni, może będzie jakiś aparacik. Ale w momencie, gdy nie wiem, jak to będzie wyglądało, no to wiecie, też nie mam komputera, bo ja ogólnie nie używam, znaczy mamy komputer, brat ma, mój tata ma, moja mama ma, ale ja nie używam komputerów bardzo rzadko. Ewentualnie ja idę sobie zagrać, a nie montować film. No. Mam telefon, telefon mi obecnie starcza. Tak wam chciałam powiedzieć yy, ten i idę się ogarnąć, bo już jest siedemnasta, a ja tak około siedemnastej zaczynam się właśnie zawsze ogarniać i dzisiaj wstałam sobie troszkę godzinę wcześniej, żeby właśnie się umyć, tak wiecie, włosy przede wszystkim e, i żeby co? Zjeść sobie spokojnie obiad, napić się kawki, no i taka, taki wtorek, bo dzisiaj wtorek. Kalendarz otworzony i coś jeszcze? Chyba to wszystko. Aha, jeszcze na Instagrama idę wrzucić sobie zdjęcie, bo ja ogólnie na tym moim Instagramie połączonym tak jakby z kontem YouTube, czyli bajka kosmetyczna, no to ja tam wrzucam kalendarz adwentowy. Po prostu jak wam już nagram, to klikam zdjęcia i pokazuję, co tam było w okienkach. Także idę trzeci dzień wrzucić, napiję się kawki, ogarnę sobie troszkę włosy albo make-up. Jeszcze nie wiem właśnie, czy make-up. Aha, nie, pielęgnację najpierw. No to albo zrobię sobie włosy i pielęgnację i do was wrócę z makijażem i sobie tak na szybko pogadamy.
Słuchajcie, ostatecznie się pomalowałam, bo oglądałam film na YouTubie. No i po prostu sięgnęłam po mój organizer z kosmetykami i sobie siedziałam elegancko i się zaczęłam malować. Także sorry, <laughs> ale spokojnie, jeszcze mamy dwadzieścia jeden dni, żeby się malować razem. Także jest to bardzo dużo, e, także spoko. I już przecięłam podkład z ten Eveline Better Than Perfect i tam jest dosłownie na, nie wiem, do końca tygodnia użyć, e, nie więcej, zależy jaka ilość <laughs> będzie mi, mi siedzieć. Słuchajcie, przetestujemy sobie jutro. Mam nadzieję, że będziecie chcieli. Zaraz wam pokażę, bo mam, jeżeli oglądaliście, mm, kurczę, właśnie, ja wiem, że są osoby, które mają ten kalendarz i
Trochę wam zaspoileruję i przepraszam. A chyba, że popatrzę dokładnie, w którym to było okienku i przetestujemy później, tylko że ja już nie mam bazy pod makijaż. I mam tutaj taką bazę pod makijaż z jednego z kalendarzy. No i tak się zastanawiam, czy go mm, przetestować, czy też nie. Bo też nie chcę, bo wiem, że tutaj właśnie ta osoba mnie też ogląda, także no nie chciałabym też jej psuć niespodzianki w tym kalendarzu. Ale też e, dla mnie by to było ciekawsze tutaj, żeby wam pokazać, czy się sprawdza, czy też nie. Czekajcie, które to było? Muszę w ogóle poprzeglądać jeszcze te próbki wszystkie i zobaczyć, co mam sobie wziąć, bo ja tu mam jeszcze z tych poprzednich kalendarzy e, ten, e, co? E, te rzeczy, a nie tylko z tego. Co ja tu mam? Koper, coś tam. To gdzieś tu było. To jest to? Bo to takie większe było. Tak. To jest taki primer. No i tak się zastanawiam, czego sobie nie przetestować. dwadzieścia mililitrów i to by było fajne akurat. Do końca roku by mi starczyło. <laughs> Albo z początkiem roku. Także dajcie znać. Mogę wam przetestować z jakimś takim... Wiecie, mam akurat jeszcze podkład, który, który ja e, mam sprawdzony, także moglibyśmy go sobie przetestować. Mm, I chcę też przetestować te pomadki z e, Temu, bo jeżeli będą fajne, to wiecie, chciałabym sobie jeszcze domówić te konturówki i te pomadki. I, i, i to bym jutro przetestowała, ten primer i te pomadki. No, to by było fajne. Znowu coś przetestować sobie delikatnie. I co? Idę zaraz wysuszę te włosy i przy, nie wiem, czy pogadam z wami w końcu, czy nie. Jeszcze na koniec? Czy też nie? Zobaczymy, bo naprawdę e, jestem dzisiaj taka, wiecie co, bez życia. Wszystko mnie boli. Kręgosłup, znaczy kręgosłup, plecy mnie całe bolą. To ja bym gdzieś przywaliła, a nigdzie nie przywaliłam. Cześć, aby się nade mną znęcali w tej pracy, no ale tak nie jest, bo akurat, że jedynie psychicznie czasami się znęcają niektórzy, ale tak to jest okej. Też bym musiała kiedyś poruszyć ten temat pracy, <clears throat> ale to z czasem, bo ogólnie często gadam o pracy, ale um, o, w sumie nie o pracy, tylko o takiej atmosferze w pracy, jak to wygląda, bo można mieć fajnych znajomych, a można mieć i wrogów w pracy i na własnej linii produkcyjnej. Niestety, takie, takie jest życie.
Dobra. Suszę te włosy, a nie pieprzę głupoty. <laughs> I, I widzimy się może, jak będę prostować te włosy. Chyba że zaś włączę sobie film, bo jest tyle tych vlogmasów, że ja nie mam kiedy tego oglądać. Wiecie, jeszcze tam przed pracą mogę sobie dwadzieścia minut poświęcić na vloga, a po, przed pracą, znaczy przed pracą w sensie auto, w autobusie, a w domu to tak sobie oglądam praktycznie cały czas, jak się maluję, albo niż idę spać, to też sobie coś tam włączę, na przykład rano oglądam, mogę wam w sumie powiedzieć tak teraz, żeby już było świątecznie. <laughs> Najchętniej oglądam rano O Matko i Córko. Naprawdę, ja zawsze czekam na O Matko i Córko vloga, vlogmasy, bo one są naprawdę bardzo przyjemne, takie domowe, rodzinne, naprawdę są bardzo fajne. Andziaksa, lubię Andziaks, mm, Andziaksów, Charlotte, Charlotkę, Lukę. Uwielbiam od nich vlogmasy. Są one bardziej takie, wiecie, mm, dla mnie tam jest za dużo tego, że jest co chwilę coś kupowane, wiecie, jakieś dodatki, ale ja to rozumiem, to jest jej content, jest to jej sprawa, nie moja, niech sobie kupuje ile chce i co chce. Ale dla mnie to jest taki jakby przesyt, ale teraz jest właśnie w fajnym miejscu, bo jest w Laponii, także tu jest e, coś innego, także to mi się podoba. E, albo też oglądam tutaj Eliśkę oglądam, e, Niesie oglądam, dlaczego nie, e, oglądam, no naprawdę troszkę tych kanałów też jest. I kogo jeszcze oglądam w sumie w tym roku? E, Glam Paulę. Glam Paulę sobie jeszcze oglądam. A tak to w sumie bardzo mało, ale jak mam ochotę coś jeszcze obejrzeć, to sobie szukam jakiegoś nowego kanału i sobie tam od czasu do czasu obejrzę coś zupełnie innego niż na, teraz na co dzień. No, także oglądam sobie tych kilka kanałów, ale to jest naprawdę taka moja standard, jeżeli chodzi o Paulę, o Andzię i o Matko i Córko. To są trzy takie kanały, wiem, że ich oglądam i zawsze je będę oglądać, dopóki nie przestaną nagrywać. Bo mają naprawdę ciekawe, na przykład teraz Paula się przeprowadziła do, do nowego domku i tam sobie mieszka, pokazuje ten swój świat, pokazuje ten swój domek. Bardzo fajnie, taki też mm, fajny, fajne filmy ma. No i wiadomo, dziewczyny też macie super filmy i na przykład, wiecie, na przykład Niesie lubię oglądać, z miłą chęcią sobie pooglądam, czy zakupy kosmety-, kosmetyczne, zakupy spożywcze, Czy po prostu taki luźny, domowy dom, e, vlog. I właśnie u mnie się tak się czuję, jakbym była w domu w tym filmie. <laughs> Jak oglądam ten film. Mówię, Boże, tak przyjemnie, nie? No, także mam nadzieję, dziewczyny, że będziecie i w przyszłym roku nagrywać, jeżeli wam się wszystko przyjmie. Bo ja też właśnie już, już kombinuję, jak to by było w przyszłym roku, bo już mam plany na przyszły rok. Tak, osoba, która nie chciała nagrywać vlogmasów, ma już plany na przyszły rok. Także patrzcie, co ze mną vlogmas zrobił. <laughs> Trzeci dzień. Hej. No, ja jestem w szoku, bo to już trzeci dzień, a jeszcze całych kalendarzy nie otworzyłam. Mhm. Ale to nie jest z czekoladkami, dlatego sobie to dawkuję. Bo jak to by było z czekoladkami, wszystko to bym pootwierała. No, ale teraz i tak, i tak mało słodyczy, tak sobie jem. Jak mam ochotę, to zjem. Czy w domu, czy po pracy, czy przed pracą. To mama zawsze ma Prince Polo w szufladzie, zawsze ma kilka takich rzędów i z każdego smaku po, jed- po kilka. I jak mam ochotę, to idę sobie po niebieskie Prince Polo i jest dobrze. No. Dobra, idę, bo widzę osiem minut gadam i możliwe, że się zaraz do was odezwę. A jak już się nie odezwę, że będzie wyprostować włosy, no to sorry, ale no ja jestem gaduła, a nie chcę, żeby był długi ten vlog. Kochani, przepadłam, bo zaczęłam oglądać znowu vlogmasy e, i zaczęłam oglądać Eliśkę. <laughs> Właśnie do, dodała, jak ja zaczęłam suszyć włosy. I mówię, nie, no to już muszę obejrzeć, skoro już zaczęłam, bo e, właśnie zawsze Eliśkę oglądam sobie później albo rano, a chciałabym sobie zobaczyć na spokojnie dzisiaj. Mm, będzie to nudniejszy vlog, jeżeli ma, e, ten, mm, jeżeli był za nudny, to sorry, ale no niestety, tak już mówiłam kilkukrotnie i się jeszcze raz powtórzę, tydzień jest zawsze nudny. Jeszcze teraz czytałam wiadomości z pracy, bo jednak mamy dni wolne w święta, także zajebiście, bo ja nie mam zamiaru pracować w święta i ja to powiedziałam, że jeżeli mam w Wigilię pracować, to ja w ogóle nie przyjdę i zaczęłam ten i teraz okazało się, że tam dyrektor czy ktoś zażądał przerwę od pracy, także dobrze. Tutaj mam nockę, znaczy Wigilię wolną, mogę iść na spokojnie na pasterkę, mogę na spokojnie, e, wiecie, spędzić czas z moimi rodzicami, z moim bratem i będzie fajnie. Może pójdę gdzieś do kumpeli, pojadę sobie do kumpeli w święta, a nie, że idę do pracy. Także fajnie, super, bo dwudziesty siódmy to jest wolny dzień, także mega, mega fajnie, mam bardzo dużo czasu wolnego, więc na pewno filmy też się będą pojawiać w tym czasie i ogólnie rozmyślam, czy by w ogóle nie pociągnąć do końca roku tego Vlogmasa, więc dajcie znać, czy macie ochotę na cały miesiąc ze mną. Czy to będą vlogmasy, czy to będą po prostu filmy, czy to będą jeszcze jakieś inne filmy. Dajcie znać, czy macie ochotę, a ja się kurczę z wami żegnam. E, idę dopić kawkę, jeszcze do łazienki, wiecie, ogarnąć się do końca, przebrać i idę. I sobie już zmontuję też tego vloga, bo sobie włączę od Eliśki film na drugim telefonie, tak żeby właśnie wszystko mi grało. No i kochani, co, widzimy się jutro. Mam nadzieję, że będzie trochę ciekawiej niż dzisiaj, ale wątpię. Ale no, tak. Wolę codziennie nagrywać prawie to samo, niż na przykład w vlogmasie na przykład, e, na przykład robić vlogmasy z trzech dni, tak ja myślę, i nagrywać, wiecie, to samo w jednym vlogu. <laughs> A tak macie codziennie coś, coś ciekawszego, bo zawsze coś tam pomyślę, coś wymyślę, coś tam ten, e, coś wam pokażę, tak jak wczoraj we vlogu, czy przedwczoraj wam pokazałam te moje e, produkty, ile tego jest. No i wiem, że jedna osoba była prawie blisko, prawie, jeszcze brakło troszkę do tego prawie, no ale fajnie, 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 że zgadywaliście, ten kto chciał. No i co? Ja idę i idę oglądać Eliśkę i przerobić tego vloga i go wam wrzucić na ósmą trzydzieści. Zostawiajcie łapeczkę w górę i widzimy się jutro. Pa!